U mnie, pojedynczo oczywiście, i mówili tak. Odbyły się spotkania. To jest relacja ich w takich gronach jak Kaczyńscy i z P S L-u Pawlak i Kalinowski. I trzecia grupa to jest aż przerażające. No ale ja gdzieś to muszę z siebie w tej chwili, kiedy w takiej sytuacji jestem, a nie innej, że tu znowu posądzany jestem o jakiś przeciek, dochodzenie jest prowadzone. Ja muszę to, to gdzieś powiedzieć komuś. Te media, które mamy, to wiemy, jak one tylko no, tendencyjnie y, robią wszystko. Ta trzecia grupa to hierarchowie Kościoła. Grupa, grupa yy, tak zwana, określił to jako grupa liberalna w Kościele katolickim. I czwarta, która była najmniej zaangażowana w to, tylko no, spotkała się, to przedsiębiorcy byli. Ci duzi w Polsce. I wszystkie te grupy miały jedno zadanie. Podjąć skuteczną walkę w kierunku tym, żeby wykończyć Leppera. Wszystkim kręgom liberalnym to, co my głosiliśmy, szczególnie tym wszystkim, bo dzisiaj tak patrząc, ja już przyglądałem się temu, bo to przecież mi powiedzieli od razu po tym, ileś tam może pół roku po tym, czy ileś, ja nie wiem, czy gdzieś tam zapisane, nawet nie mam tego swoim szyfrem w notesach. <clears throat> Ja to analizowałem. I wszystko dotyczyło jednej osoby. Balcerowicza, polityki jego. Nie jego jako osoby, bo ja nigdy zresztą nie mówiłem, że, że Balcerowicza trzeba zlikwidować. Jego politykę. Jego politykę trzeba zlikwidować, a personalnie to niech on tam i tysiąc lat żyje, co ja mam. Robi sobie już. Ale oni podjęli decyzję wszelkimi sposobami. Trzeba wykończyć Leppera. A wcześniej jeden z naszych działaczy z Wielkopolski, obręb Kalisza chyba, dał mi taki artykuł z gazety Solidarność. I tam było opisane, jak wykańcza się przeciwników. I ten, który był na tym spotkaniu, gdzie przewodził temu Michnik, tak jak mówił, te wszystkie działania odczytał. To trzeba człowieka przede wszystkim, jeżeli nie ma innej metody, a fizycznie nie chcemy zlikwidować, to trzeba jego działania przede wszystkim ośmieszać, Później lekceważyć. Pierwsze, lekceważyć. Nie ma tam problemu żadnego i koniec. Jeżeli nie dajemy rady, ośmieszać. Później kryminalizować działania, podważać wiarygodność. Analizując to wszystko przeszedłem. I mówi, nawet mówiono o tym, żeby te działania prostytuować. Co ja oczywiście do czasu tej seksafery w ogóle nie brałem tu pod uwagę sobie tego. Ale tamte analizując, ja to wszystko przecież przechodziłem. Wszystko. To właśnie robić. Wódka, dziewuchy i pieniądze.
Korupcja.
I pieniądze. O, i korupcja jeszcze była. Prostytuowanie i korupcja. No i to zaczę, to analizując to, to wobec mnie trwa do dzisiaj. To ich stwierdzenie, że próbowaliśmy Leppera, wprowadzając na salony, ucywilizować. Co, kogo cywilizować? A czy ja przyleciałem z księżyca? Małpą jestem, czy co? Ja mogę wykształcenia nie mieć, bo w, czasy, w których żyłem, takie były, a nie inne, ale ja swoją wiedzę pogłębiam cały czas. Ja im przypominałem, kiedyś był taki dobry program przed wyborami w dwa tysiące pierwszym roku u pana Andrzeja Kwiatkowskiego. Tygodnik polityczny, coś takiego było. I byłem tam z profesorem Rosati. To ta debata, tam ludzie się przekonali. Była mowa o rezerwie rewaluacyjnej i nadwyżce dewiz w Polsce i nadpłynności banków. Kiedy ja, Kwiatkowski mówi, że no w końcu to trzeba skonfrontować. Mówi, co ten Lepper mówi, dlatego zaprosiłem pana profesora Rosatiego, specjalistę, ekonomistę, finansistę, żeby on, czy on już był wtedy ministrem? Bo on był w rządzie Millera chyba, nie? Ministrem. Ale to, ale to mniejsza z tym. I mówi, to skonfrontujemy. Kiedy ja mu zrobiłem ten wykład, że tyle jest nadwyżki dewiz, rezerwa rewaluacyjna, która leży, niewykorzystana w ogóle w Polsce, że banki mają nadpłynność, że wirtualne pieniądze tworzą, bo jeden bank robi lokatę w drugim, drugi w trzecim, trzeci w czwartym i z tysiąca złotych robi się milion, a nadal jest tysiąc tylko. Fizycznie jest tysiąc, a odsetki, prowizja liczona od miliona już jest. Bo każdy sobie liczy to wszystko. To Rosati przyznał rację. To był program, który był szokiem. Później Kwiatkowski mówi mi, że po, po jakimś czasie mi powiedział, że wie pan, ile ja miałem problemów? Że ja to puściłem pana z takim autorytetem, uważanym za autorytet, a tu Lepper usiadł, chłop prosty i mu zrobił wykład na ten temat. I oni zaszokowani, bo ja korzystam z doradców, ekspertów i czytać uczono mnie. A więcej nie trzeba.